To są wiadomości Szczecin, co dziś w programie: Odnowione centrum, skatepark w Dąbiu, Różowa Filharmonia. Ale najpierw o dużych pieniądzach i sporych wyzwaniach z przygotowaniem budżetu Szczecina na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jest już wstępny plan, a pracę nad nim można streścić w haśle Rząd się bogaci, samorząd traci. Bo mimo że do budżetu państwa wpływa coraz więcej z podatku V A T czy P I T, to przez decyzje władz centralnych dochody Szczecina najprawdopodobniej będą najniższe od kilku lat. Do tego dochodzi inflacja, która sprawia, że za energię elektryczną czy paliwo do transportu publicznego trzeba będzie zapłacić o dziesiątki milionów złotych więcej. W takich warunkach trwa przygotowywanie projektu budżetu. Ma być gotowy siódmego listopada. Czytajcie o nim więcej na stronie Wiadomości Szczecin kropka e u. Te inwestycje na szczęście udało się przeprowadzić jeszcze przed gigantyczną inflacją. Ulica Bolesława Śmiałego to kolejne miejsce w centrum Szczecina, które wypiękniało i stało się przyjaźniejsze i bezpieczniejsze dla pieszych. Jest strefa ruchu trzydzieści, uporządkowane parkowanie, szerokie chodniki, wyniesione przejścia dla pieszych i nowe nawierzchnie. Jest też nowe mini-rondo na skrzyżowaniu z ulicami Chodkiewicza i Żółkiewskiego oraz dodatkowa zieleń. A tutaj prace dopiero się rozpoczynają, a ich efektem mniej więcej za dziewięć miesięcy będzie skatepark. Powstaje w okolicy ulicy Bośniackiej w Dąbiu, a projekt przewiduje przygotowanie dziewięciu przeszkód dla osób jeżdżących na B M X-ach, rolkach, deskorolkach i hulajnogach. Skatepark będzie oświetlony, a na jego terenie staną ławki i kosze na śmieci. I jeszcze trochę sportu w wiadomościach Szczecin. dziewiątego listopada w Netto Arenie Super Puchar Polski Kobiet z udziałem mistrzyń kraju Chemika Police. Rywalkami będzie Developres Rzeszów, a ten mecz to okazja, by zobaczyć reprezentantki Polski, które niedawno z sukcesami rywalizowały na Mistrzostwach Świata. Trwa sprzedaż wejściówek na ten mecz. Ceny zaczynają się od dwudziestu złotych. Po zakupy odsyłam na stronę e bilet kropka p l. Za nami marsz i Różowa Filharmonia, przed nami koncert symfoniczny oraz wystawa, no a sama inicjatywa jest ponadczasowa. Październik to miesiąc promocji badań profilaktycznych z zakresu onkologicznych chorób kobiecych, a do tej promocji chętnie i aktywnie włącza się Filharmonia w Szczecinie. dwudziestego ósmego października koncert Saint-Saëns i Mahler i to będzie finał akcji Filharmonia. Więcej o niej i o Różowym Październiku przeczytacie na stronie Filharmonii. Szczecin to Water City. Tym razem nie chodzi jednak o pokazanie naszych wodnych atrakcji, a o raport stwierdzający efektywność wykorzystania zasobów wody w polskich miastach. Szczecin zajął trzecie miejsce, a eksperci tworzący zestawienie brali pod uwagę między innymi ceny i zużycie wody w mieście, powierzchnię zagrożoną powodziami, liczbę przedsiębiorstw działających w branży transportu wodnego oraz wydatki miast na utrzymanie zieleni. Czytajcie więcej o raporcie na stronie Wiadomości Szczecin kropka e u. A oprócz strony internetowej więcej informacji także w naszych social mediach.